No, no, no. Like personally, I didn't expect that. I was ready for. We were all the team were ready for the big fight. I think today we play very, very good. I mean, mentally, and we put energy from the beginning till the end. And I think this was the key. Like we fought more, and let's say like yeah, we were more aggressive. And yeah, with a game like that, a match like this, statistically, it's good for us. So yeah, and now it was a semi-final. We won. We will go back to the hotel, rest, and tomorrow is another one.
A, tego nie zdradzę, tego nie zdradzę, po prostu byłem pewien, że wygramy to starcie, ponieważ no tak trochę wszędzie w mediach wypowiadali się wszyscy, zdecydowanie większość, że tak stawiali Resovię w świetle faworyta. No i to troszeczkę tak nas podrażniło, że dlaczego tak było po prostu. Wiedzieliśmy, nad czym pracujemy, dobrze przepracowaliśmy ten okres, przygotowaliśmy do tego meczu i efekty było widać na boisku, ale już musimy zapomnieć o tym meczu, bo to już jest historia i ten najważniejszy jest jutro.
Like this is a bit our problem, let's say, like the beginnings, even the second set also. So we have to work on this and start the game tomorrow, like immediately from the beginning. Yeah.
Wydaje się, że zagraliśmy bardzo dobrze po prostu jako zespół, zespołowo. Wszyscy trybiki dobrze chodziły, bardzo dobrze graliśmy systemem blok obrona, co nam dawało dużo kontr i kończyliśmy, po prostu przetwarzaliśmy to w punkty dla siebie i to widać po wynikach poszczególnych setów. No, co powiedzieć, no, po prostu przyłożyć to na jutrzejszy mecz, ale wiadomo, że tam jest, czeka nas nie lada zadanie, bo przeciwnik jest bardzo mocny. I przeanalizujemy, przygotowujemy się w sensie pod ten mecz, a teraz nas czeka chwila odpoczynku, regeneracji. Bardzo ważne, że to był szybki mecz, bo graliśmy jako drudzy, Zaksa ma trochę więcej czasu na regenerację, ale cóż, teraz wrócimy do hotelu, zjemy kolację, jakieś zabiegi u fizjo, odpoczywamy i jutro walczymy o Puchar Polski.
Sure, like no, good, like me, myself, but all the team, because we are preparing this tournament like since a while, and yeah, happy that now we are on the set, let's say. Another one, we played many finals against them last year. Now this year it's 1-1. So yeah, we will see. They are playing amazing. It's a different game, different play, I think, than Rzeszów. But we will see tomorrow.